Kumpel, widzisz tego X-Raya za prawie 4000 zł? Może być twój. Tak samo jak ten bajonet za prawie 2,5 koła. Przyda ci się kod fijako, który daje ci 4 zł na start i aż 20% bonusu do depozytu. Więcej info już za chwilę. Siema przyjacielu, witam cię bardzo serdecznie po ostatnim potężnym rozjeździe. No nie bójmy się tego powiedzieć, nie bójmy się tego zauważyć. Wracam na Case Huga. 20 koła w Kiermanie i miejmy nadzieję, że uda nam się utrzymać naszą dominację. Polecimy może i nawet dalej, więc na Jokerze. Teraz sobie zdałem sprawę, że ta skrzynka jest trochę za droga. Ale miejmy nadzieję, że to nam nie przeskoczy tej, nie przeszkodzi oczywiście w jakichś podbojach. Mamy prawie że 2000. A ja nie chciałem jej drugi raz otwierać. Kurde, jestem upośledzony. Dobra, ostatni raz, w takim razie to już musimy iść za ciosem. No w ostatnim czasie było wygrane, tak? W ostatnim czasie jesteśmy naprawdę bardzo wysoko, więc mogłem sobie na to pozwolić. No może nie chciałem, żeby tak się wydarzyło, no ale powiedzmy, że mogłem sobie na to pozwolić. Proszę Państwa, tworzymy jakąś ambitną case battle. Słyszysz to? Ambitna case battle. Spodziewałeś się tego na moich filmach? Wszyscy chyba się tego nie spodziewaliśmy, ale naprawdę tworzymy coś ambitnego, przyjacielu. Od Warzona sobie zaczniemy, bo Warzone to jest naprawdę fajna skrzyneczka, ją bardzo lubię. Niejednokrotnie fajnie tutaj zaskoczyła. Możemy sobie jeszcze tego Isamu dowalić? Nie możemy Isamu dowalić? No co za ten, to wiesz co, to ja bym chyba tego Bloody Jokera wywalił, żeby tutaj Isamu mógł się pofatygować. Albo tego Kelmi Jokera wywalimy. No i jest perfekcyjnie, wręcz bym powiedział, tak? O to chodziło. Stój, co jak ci powiem, że możesz w prosty sposób ze stówki mieć 135, z 1000 1350. Innymi słowy 35% więcej. Wchodzisz sobie na Pirate Swap, czyli na stronę do wymieniania skinów z gigantycznym bankiem przedmiotów. I jak widzisz, nie kłamałem, 35% bonus do depozytu. A to jeżeli wejdziesz sobie tutaj i wpiszesz kodzik fijako. Co więcej, mogę się tutaj pozbyć wielu śmieciowych przedmiotów z mojego eku na rzecz jednego ładnego. Strona kompletnie nie ogarnia naklejek, w związku z czym crafty nie są wliczane. Zapraszam cię bardzo serdecznie na Pirate Swap z kodem oczywiście fijako. Battle robimy na 3 osoby na underdogu, bo ostatnio, umówmy się, był rozjazd jak skurczyłek. Jak jeszcze wcześniejszego filmu nie widziałeś, to koniecznie sobie go tam nadrób. No, nie będę spoilerował, nie będę, albo naprawdę grubo. Pan Lon X, on się o tym przekonał, siedział naprawdę w pierwszym rzędzie, jak to się działo. A ja przypominam, gram na underdogu, czyli na trybie, na którym zgarnia ten, kto trafia najmniej. I na chwilę obecną idzie to tak 50-50, albowiem jeden z oponentów, Botfine, trafił za 9000, więc jest nie najgorzej. Teraz tylko by pan Lon jeszcze czymś tutaj ciekawym dowalił. Miejmy nadzieję, że tak też się tutaj wydarzy. No ja niestety wlatuję z klasykiem Slaughterem, ale to na spokojnie. To jeszcze nie są takie dropy, które przekreślają tutaj naszą szansę na wielką dominację. Wręcz bym powiedział, że naprawdę mamy ku temu potencjał tutaj, tylko że no fajnie, żeby mu coś jednak oddało, bo w sumie jesteśmy już za półmetkiem tej to właśnie batli, a tak Lon coś tak nie do końca wysportowany się tutaj wydaje być. Miejmy nadzieję, że trzy ostatnie skrzynie, które są też najmocniejsze, że tutaj naprawdę go... Okej, Blue Phosphor z mojej strony, niezbyt dobrze. No bardzo bym chciał, żeby ten Joker, ten Royal poleciał właśnie u Lona, no dorzucony Butterfly jeszcze, bardzo mocne dropy tutaj, no ale umówmy się, 8 koła do nadrobienia, no bez Royala w ostatniej skrzyni będzie ciężko. A ten Royal może dawać nawet tego Rubiego Ursusik, no i Royal u Fajna, dlaczego u Fajna? Jakby Ursusik poleciał u Fajna, a Royal u Lona, który by zgarnął coś takiego, no gratki mordo, gratki mordo, no...
Cieszę się, że mogłem usłyszeć taką battle. Trochę mniej się cieszę z tego, że ja na tym mocno przerżnąłem. No ale mówi się trudno, żyje się dalej, coś się sprzedaje. Welcome into the jungle mam 2, więc sobie sprzedam. Tego Butterfly'a ni ciula nie zamierzam póki co sprzedawać, bo to jest naprawdę osiągnięcie iście galaktyczne, co się udało tutaj wywojować. Ale to mówię, wcześniejszy film sobie musisz nadrobić, ja ci nie będę mówił co i jak, weź sobie obczaj i wtedy będziesz wiedział, o czym gadamy, tak? 20 tysięcy. Kurde, chyba żeby powtórzyć tamtą battle. Chyba żeby powtórzyć tą battle, bo ona fajna była, co? No ona kurde fajna była, tylko że średnio nie będzie na nią stać. Spokojnie, dorzucimy coś jeszcze tutaj, w sensie sprzedamy właściwie, żeby być tutaj z tą szczery. Dobra, sprzedamy sobie to. Coś jeszcze mógł, tego Karambita Tiger Tootha sobie sprzedamy. Troszeczkę, lekki tutaj, zrobimy lekkie podrasowanie tej to właśnie batelki. A mianowicie dodamy sobie, czekajcie, walimy sobie to, żeby tutaj szło po kolei. Ja nie lubię, jak jest tutaj zaburzona kolejność i że te skrzynki nie rosną, jak powinny rosnąć. Dobra, lecimy teraz dalej, tak, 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 tak. 31, jeszcze na tą jedną nie, na babuszkę już nie, ale i tak jestem zadowolony, jestem ukontentowany. Underdog 3 osoby. 3 osoby. No on tutaj normalnie on czekał, nie? On w pozycji startowej był normalnie ustawiony. No i dobra, na początek niezbyt dobrze. Trafiamy rękawice za 2 koła. To jest znowu underdog, jakby ktoś jeszcze nie zauważył, więc trzeba trafiać jak najmniej. Póki co nam to średnio wychodzi, ale spokojnie, to jeszcze nie są takie dropy, które przekreślają tutaj moją przyszłą dominację. Bardzo fajnie. Bot troll, no tutaj M9 mocno by wyleciało, chociaż ten hot rodzik chyba lepszy nawet, ten hot rodzik 12. 8 koła, tak minimal wear, no dobra, liczyłem, że tutaj będzie troszeczkę mocniej, ale w porządku. Drugi Royal pod rząd u Trolla, no Troll chyba odlatuje nam do innej galaktyki, co mi się bardzo, bardzo podoba. Karambit Tiger Tooth za 12 koła, dobra, Trolla powiedzmy mamy troszeczkę odfajkowanego, teraz by Lon znowu trafiał. No drugi raz pod rząd przecież nie może zgarnąć. No przecież to się nie może wydarzyć, tak? Wszyscy sobie zdajemy z tego sprawę, więc teraz, no fajnie jakby zamiast takiego Dragon Kinga trafiał jakiegoś Dragon Lora na przykład. To byłoby wtedy ciekawe doświadczenie. Blue Phosphor! Pozytywnie, bardzo milusio i wychodzimy na prowadzenie, nie jakieś potężne, bo zaledwie 3000. No ale już trafiamy Royala, więc tutaj może być pozamiatane. Do trafienia jest to nawet ten Butterfly, więc byłoby źle. O Jezus, jeśli chodziło o tego Bayoneta Ruby, no właśnie, 24 tysiące. Mówiłem, że troll już jest z głowy, nie? No to teraz ja jestem jeszcze bardziej z głowy niż troll. O kurde, takie potężne zwycięstwo było, no. Nie wierzę, jeszcze jednego Royala dupnę? Ja nie mogę przestać trafiać normalnie, no to jest jakaś klątwa. Muszę cały czas trafiać Olat. Ja pierdzielę, jeszcze Olat za 30 koła trafię, nie wierzę. 61 koła, przecież tutaj byłoby takie wielkie zwycięstwo. No dobra, chyba że oni teraz co nic mogą wylecieć, tak na tą sprawę. Butterfly F1, no ale o czym ja gadam w ogóle, no. No, co ja chciałem osiągnąć, no? W sensie, do czego ja biję w ogóle? Aha, Lon tego nie zgarnie. Ej, nie, no to już wolałem, żeby Lon to zgarnął, a nie bot troll. Bot troll, którego już skreśliliśmy na samym starcie, odwalił taką kaszanę, nie? Ja pierdzielę, no dobra. Nieciekawa situation się tutaj dzieje. Muszę uskutecznić protokół jeszcze jeden upgrade tej batli. No nie ma innej opcji, tam już pewnie Lon czeka w pozycji startowej. No i dobra. Niech jemu też będzie. Idziemy dalej. Jokery podbijamy jeszcze. Cyk, cyk. Uff.
Nie chcę też przesadzić z tą batlą, 45 koła, więcej nie robię. Więcej nie robię i robimy ją na 4 graczy. Na underdogu. No coś czuję, że jak to dupnie, to dupnie rasa potężnie. Poczekam na naszego teammate. No tutaj nawet 3 sekundy nie były wymagane, żeby tutaj na niego poczekać. Dobra, underdog trafiamy jak najmniej. Mamy to zakodowane, mamy zapisane w gwiazdach tą battle. Nie widzę innej opcji. 16 skrzynek, gdzie wszyscy oprócz mnie muszą teraz dopić po prostu po całości, tak? Co prawda na starcie średnio to wyszło, ale spokojnie, jeszcze wiele przed nami. Jeszcze tu naprawdę dużo się może wydarzyć, tak? Trzecia skrzynia, spokojnie. Royal Ulona. Bardzo dobrze. U mnie jest prawda jakieś rękawice, ale one też nie są jakieś turbo smefastyczne. M9 Slaughter, Field Tested Hub, to jest taka 7,5, no właśnie. Fajna nas tutaj wyprzedza przez te rękawice. Oj, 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 niedobrze. Royal u mnie. Bardzo nieciekawe. I to jeszcze z tej skrzyni, co tutaj... A nie, dobra, tutaj getów. Spokojnie, spokojnie, bo znowu się bałem. Bałem się, że znowu mi poleci ten pieprzony Bayonet Ruby, który jest fajny, no ale nie na takim trybie. Wszyscy zdajemy sobie z tego sprawę. Lightning Strike Ulona, bardzo pozytywnie zachowałeś, fajny. No fajny, kurde, ty musisz, tak? Ty tutaj myślę, że będziesz leciał na tych dalszych skrzyniach, jakieś Oule i tak dalej, to musi się tutaj zdecydowanie wydarzyć. Bayonecik, Steel spoko. Steel spoko, tak jak najbardziej też przyjmiemy, tylko że nie ma tutaj takiego jednego bydlaka, który jakoś, wiecie, powalenie trafia. Tak jak ja wcześniej, wychodzę na prowadzenie w ogóle. Należy odnotować ten moment, bo może on długo nie potrwać. No szczerze nie wiedziałem, że to aż tak krótko potrwa. Lon z Royalem. Proszę Owl, żebyśmy już go mieli z głowy. Tak jest! Owl Ulona! Owl Ulona za 31 tysięcy. Bardzo dobrze. Mamy wreszcie Lona z głowy. Teraz żeby fajnie jeszcze z czymś wyleciał. M9 Ulona. No bardzo mi się cieszę, jakby fajnie trafił taką M9. A tu jest niesamowicie close. O kuźwa, to jest Ruby! Ruby za 9 koła. Będzie ciężko. 4 skrzynie do końca. Muszą jeszcze coś trafiać. Jest! Fajny z Royalem, fajny z Royalem to jest bot tej skrzyni. Tu może być Gamma Doppler za 3 dychy. Gamma Doppler za 3 dychy. M9 Doppler. To i tak jest bardzo dobrze. To jest zarąbiście. 13 tysięcy i teraz tylko troll. Teraz tylko troll do odfajkowania. Nie wierzę, no. Kuźwa, pieprzony Royal musi polecieć. Ja pierdzielę, no. Tutaj będzie dycha luźno polecieć tego. Dobra, talon za dychę. Najgorsze, co mogło, to poleciało. Kuźwa, fajny troll muszą trafić. Nie wierzę. Ostatnia skrzynia. No szansa, że z tego coś poleci. Crimson Kimono za 20 Ja nie mogę. Łapka w górę, przyjacielu. No łapka w górę, nie no, no zarąbiste to było, no. No to nie jest ten dzień, przyjacielu, no. Nie zawsze trafiać te najlepsze przedmioty, nie zawsze się wygrywa, musisz oczywiście o tym wiedzieć. Możesz sobie kliknąć tutaj w plusik, wybrać spośród wielu metod płatności i koniecznie, koniecznie użyj kodu fijako. Nawet jak nic nie wpłacasz, spoko, w pełni rozumiem, bo to się częściej przegrywa, częściej się traci, więc rozumiem, jak nie chcesz nic wpłacać. Otrzymasz wtedy 4 zł na start, więc możesz sobie tam jakieś darmowe skrzyneczki, wtedy będą dla ciebie darmowe, ale za 4 zł naprawdę kilka tutaj pojemników znajdziesz. Jeżeli już podjąłeś decyzję, że wpłacasz, to dostaniesz z moim kodem 20% więcej. W związku z czym, jeżeli wpłacałbyś stówę, otrzymasz 120, jakbyś wpłacał tysiaka, otrzymasz 1200, więc myślę, że spoko o tym wiedzieć. Tak samo jak spoko wiedzieć o trwających aktualnie rozdaniach.
Których są aż 3, więc nie ma lipy i nie ma wiochy. Takie rękawice, jak wpłacisz 16,50 z moim kodem, możesz zgarnąć. Jak wpłacisz 27,50, możesz zgarnąć takiego Tiger Tootha i też rękawice. A jak wpłacisz 40 zł, prawie że to bierzesz udział we wszystkich trzech rozdaniach, gdzie pula nagród przekracza 10 tysięcy złotych. Więc myślę, że nie ma lipy i nie ma wiochy. Dzięki za oglądanie, jutro jest dzień, jutro się odkuwamy i po prostu nie widzę innej możliwości. Koniecznie łapkę w górę zostaw. Trzymaj się, strzała!